po prostu zasubskrybować, takie promocja kanału. Dzisiaj gramy w modyfikację Hermits at War jako Fretopia. I tak, no dla mnie jest to bardzo trudne, <laughs> kiedy nagrywa się własnego moda, bo to jest mój własny mod. Ale postaram się. Jedyne co wiem, to jak po prostu w niego grać. I oczywiście, jeżeli chodzi o drzewko, to jest dosyć, dosyć spore, jak to mi mówili. Więc myślę, że nie przedłużając, po prostu zacznę już od podstawowych rzeczy typu właśnie drzewko polityczne. Jeżeli chodzi o inne aspekty moda, to on jest bardziej takim... Tak, czyli drogą Szwajcarii. Tak, tak, to będzie droga Szwajcarii. Zobaczysz, jak droga Szwajcarii neutralności pójdzie w dominację nad całą wyspą. I tak, i jeżeli chodzi o moda, to jest tylko... Najbardziej to jest aspekt graficzny zmieniony, wszystko inne, jeżeli chodzi o mechaniki, no to najbardziej co jest nowego, to tutaj można po prostu znaleźć sklep hermitów, czyli po prostu taką ekonomię. Jeżeli chodzi o ekonomię, to sam wydaje mi się, że później nieco trzeba będzie ją na nowo jakoś przerobić, dlatego że obecnie AI ma bardzo duże trudności w... Tak, duże drzewko było. Duże trudności, jeżeli chodzi o to, ale może robić te wszystkie rzeczy. Więc myślę, że obecnie najlepiej, jeżeli po prostu zwiększymy sobie mnożnik właśnie przychodów miesięcznych i włączymy sobie większą przyrost siły politycznej. To jest według mnie najbardziej takie OP. Jeżeli chodzi o fabryki, to myślę, że od razu moglibyśmy sobie porobić kilka militarek, dlatego że później po prostu będziemy mieć mnóstwo tych fabryk. Więc tak. Armia. Myślę, że na razie ją dam pod jednego, później się podzieli ją jakoś ładnie. Wolne fabryki mamy, sporo tych wolnych fabryk. Czy możemy wyprodukować już ciężarówki? Pokaż drzewko, bo od kompa odszedłem, a nie chce mi się filmu cofać. To za chwilę zobaczysz. Za chwilę zobaczysz drzewko. Myślę, że jedne ciężarówki, czołgi mi się wydaje, że na razie niepotrzebne nam są. Samoloty by się przydały. To jest najlepsze, że chociaż jestem moderem, to ja nadal nie ogarniam tych samolotów wszystkiego. Bo te samoloty to naprawdę sporo ich jest. Okej, więc zobaczmy, czego nam brakuje. O Jezu, trochę nam ten kraj wygląda. No w sumie każdy kraj, który ma wielkie jeziora, wygląda jak Kanada. Okej.
Tutaj sobie na razie porobię jakieś... Tutaj mamy podstawowy, średni. Może jeszcze jakiś... O, ten. Coś porobili i czego nam brakuje? Już niczego. Jeszcze trochę nam brakuje, ale na razie tych samolotów. Tutaj widzę, że dużo statków, nie ma stoczni, więc po pewnym czasie się to po prostu ogarnie. Jakieś decyzje, myślę, że na razie czy coś, zakup broni nie jest jakieś, szybkość rozwoju byłoby fajnie mieć. Prace publiczne to też <laughs> Finlandia. Te. I co tam jeszcze? Jaki tam? To w zależności od moda, ale jeszcze Kongo. Okej, więc myślę, że tutaj konfiskata. Nigdy nie wiem, kiedy użyć tego i czy w ogóle się opłaca używać. Okej, więc myślę, że już mogę zacząć. Włączę sobie czas. Okej. I oczywiście tutaj jest krótki, krótki opis. Zostawię go na razie, ale sytuacja jest w sumie pokrótce taka. Kraj powstał, później po prostu przy rozwoju zabrakło środków finansowych, przybyli szlachcice z odległego kontynentu, no sfinansowali rozwój kraju, po czym zyskali bardzo dużą przewagę, jeżeli chodzi o swoje wpływy tutaj. I później, gdy już jakoś się to rozrosło, zaatakowaliśmy wszystkie kraje dookoła, żeby poszerzyć nasze terytorium, ale niestety kraj na wschodzie no zastopował naszą ekspansję i głównym celem właśnie tej ścieżki tutaj będzie polegało na tym, żeby najpierw opanować cały wschodniej część kontynentu, a później spróbować jakoś tutaj podbić. Zgaduję, że z jakieś 2 godziny tutaj będę, więc powinno mi się udać dosyć dużo ogarnąć. USA w wersji Minecraft. Tak. Właśnie pokażę tobie w takim razie drzewko, jak bardzo chciałeś. No. No. I jeżeli chodzi o drzewko, ok, czarna środa, taki wiecie, nawiązanie do czarnego poniedziałku, czarnego piątku, cokolwiek nazwiesz, zawsze jest jakiś kryzys finansowy, który się nazywa czarny. Tak, Stany Zjednoczone Hermicraftu. Jakby ktoś się nie zorientował. Okej. Polityka we Fretopii. Można to nazwać Fretopią, można to nazywać Freetopią. Ja postanowiłem, jak gdy tłumaczyłem to, bo ja jestem tłumaczem polskim tego moda, to że najlepiej to jeżeli zamiast Freetopia to będzie Fretopia, bo po prostu różnie ludzie mogą czytać to.
Tak, dół to jest właśnie drzewko takie militarne. USA. Tak. I tutaj jest trochę opisane, jak to wygląda. Myślę, że to jest podobne do tego, co w początkowym, więc myślę, że najpierw pójdziemy w debatę budżetową. I już mamy nieco. Czy mogę zwiększyć sobie... Póki co mogę sobie zwiększyć na częściową mobilizację, więc sobie to zrobię. Okej. Okej, Czarna Środa przybywa. To jest taki event typowo o tym, że niestety nas dotknęło właśnie kryzys. I szczerze powiem, trudno mi trochę czytać, bo one są bardzo długie. Niestety bardzo długie nam wyszły te wydarzenia. No ale jeżeli ktoś lubi sobie czytać, no to polecam sobie po prostu zasubskrybować moda. Fritopia to Fritopia to Fritopia. Się pisać powinno, ale jak... O, witam, Budziu. No. Tylko wiesz, no niektóre kraje też mają nazwę właśnie... Nazwę taką inną niż się czyta, więc na przykład Butan. Nie powinno się czytać H jest w polskim nazewnictwie przez H. Okej, debata budżetowa. No witam, Budziu. Zapewne kolejny stream, który będzie z jakiejś gry typu, nie wiem, jednorazowego użytku, tak nazywam te gry, czyli że jeden stream, to zapewne będę chciał na Discordzie siedzieć, więc będzie można pogadać ze mną. Okej, więc tak. Podnieść podatki, czy zmniejszyć pomoc społeczną? <laughs> Szczerze, później dostajemy bardzo dużo stabilności, więc myślę, że zmniejszenie pomocy społecznej będzie lepsze. Jachol, powiedz to proszę. A, wiem co... O, tak. Okej, no to powiem. Witajcie, myszki, z tej strony Trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4 na modyfikacji Hermits at War jako Fretopia. <laughs> Wiedziałem, o co chodzi, <laughs> tylko przeczytałem całość. <laughs> Tak, podatki. No niestety, opóźnienie jest takie, że to są moje decyzje, nie wasze. <laughs> O, widzę, że cała ekipa się zbiera. O. No niestety moderatorów nie ma, więc możecie się bić o moderatora. Okej. Za bardzo zwracam na to uwagę, a czy... No trochę ominąłem. A, to nie ma problemu. Okej, czy mogę to zrobić? Mamy w sumie pieniądze. To sobie zrobię. No na robaczkach nie ma tego bota od właśnie streamów. Trzeba było po prostu zatrudnić Chickerka od tego. Chickerek to jest taka osoba, która po prostu jest lepsza od bota.
A, nie, Fawon, znaczy się, jesteś w tym modzie, ale to nie jest ta legendarna, bo legendarnej to jeszcze mogłeś być przywódcą, tutaj nie jest aż tak. O, pierwszy, kto się zgłosił na moderatora. Okej, fundusze od arystokracji, zażądajmy większego, czy poprośmy? Zażądajmy, co tam. Tak, widzę, że Wlocz ma najlepszy CV, czyli zostanie moderatorem nic nie będzie robić. To jest największe doświadczenie w byciu moderatorem. Więc oprócz tego jeszcze może pokażę, że mamy tutaj oczywiście Balance of Power. Nie wiem, dlaczego to jest po angielsku. Chyba dlatego, że to jest normalnie. Ale wydaje mi się, że coś nie pykło. Muszę zobaczyć jeszcze Vanilli, bo pierwszy raz to <laughs> odpalam na polskim tłumaczeniu. Okej, więc tak. Mamy takie małe minusy, ale nie powinno być. <laughs> Ja będę banować Fawoda. Jeszcze lepsze CV. Okej. Bardzo dużo omijam przez to, że czytam czat. Okej, więc już się nam zrobiła fabryka. Myślę, że podbudowanie sobie tego będzie dobre. Mamy bardzo dużo deficytu. Czy mogę sobie... Co to jest za template? Szablon. To jest taki... No, ci mają trochę lepszy. Dobra, no zgaduję, że przez to, że taki szablon jest, to trochę słabo. O, zapewne National Guard jest słabszy, więc... Okej, nowe inwestycje. Zainwestujmy w sektor cywilny czy sektor wojskowy. Myślę, że boosty do fabryk wojskowych będzie lepsze niż posiadanie boostu do fabryk cywilnych. Później i tak się dosyć dużo dostaje po prostu przez pokonywanie innych. Okej. Będę używać tutaj pomoc w badaniach, bo boost plus 10% do szybkości może być nawet ok. Ok, możemy. Czekajcie. Mogę w sumie zmienić na 150 tutaj. Zmienię, bo 2,5 to i tak jest różnica. Przy tym, że mamy 64 tysiące, to naprawdę by się przydało nieco boostów do armii. Okej, wrócisz później. Jakby co, zawsze z tego później będą odcinki. Więc zawsze można obejrzeć sobie później. Tylko wiadomo, że trzeba będzie cały czekać tydzień, żeby zobaczyć koniec. <laughs> Okej, tutaj debata o wojsku. W skrócie, starzy nie chcą zejść z miejsca, więc trzeba ich po prostu zesłać na emeryturę.
Jeżeli chodzi o inne aspekty, jeżeli chodzi o taki gameplay do Hoja, to nie chce mi się za bardzo robić, bo później i tak przychodzi wojna, to się później samemu ogarnia nieco to. Okej, mamy tutaj... Myślę, że skoncentrowany przemysł chyba będzie lepszy. Mamy dużo terenu, więc może jednak to byłoby lepsze. Okej. Czy możemy... Elektronikę by się przydało. Zapomniałem dać elektroniki. Ale to nie powinno być aż takie trudne dla nas. Okej, powiązania polityczne w armii. Armia niepolityczna, czy zamieniamy sobie korpus? Myślę, że korpus oficerski, posiadanie lepszego korpusu będzie lepsze. Chociaż to oczywiście zmniejsza wpływy arystokracji. I taki spoiler alert, ale jeżeli się nieco zmniejszy zbytnio, to wtedy będzie pewien event. Ale ja akurat idę nie w tą ścieżkę, więc nie jest to dla mnie jakoś wymagające. Okej. Coś jeszcze. Mamy za mało zasobów, więc można byłoby spróbować nieco ich zdobyć, jako że i tak mamy fabryki. To nie powinno być problemu. Okej, więc teraz oczywiście to jest takie typowe. Nie da się zrobić takiego moda, który będzie polegał na tym, że nie będzie takiego okresu. Okej, nasza misja czy pragmatyczna decyzja? Myślę, że zwiększenie poparcia dla arystokracji będzie lepsze dla mnie, a siła polityczna zawsze się przyda. Okej, debata o gospodarce. Tak, najbardziej mi się podoba, że w Hoju są dwa typy właśnie modelów. Jest jeden typ, który po prostu chce tak, żeby było idealnie, więc robi na przykład jakieś takie typowe decyzje polityczne, które powinny trwać lata w ciągu miesiąca, bo wszyscy oczywiście są zgodni w parlamencie, wszyscy. Albo tacy, co właśnie ja też taki proponuję, że jednak bardziej pójście takie realistyczne, że na przykład rzeczy nie można zrobić od razu, że trzeba nieco po prostu zrobić taką ścieżkę do tego. Okej, czy opłaca nam się zdobyć koncern przemysłowy? Myślę, że tak. Na tym poziomie, jeżeli mamy siłę polityczną, to się opłaca. Okej, czy wsparcie finansowe zmniejszyć, czy zwiększyć? Myślę, że tutaj pójdę typowo w arystokrację, żeby sobie zwiększyć tutaj wszystkie boosty do fabryk, bo obecnie zobaczcie sobie 22%. No.
Ale za to po prostu później jest problem, że taki, że nieco się traci kontrolę, że są minusy tego, ale sami zobaczycie później. Okej, już się, ale szybko nam się budują. Myślę, że ustawienie tutaj już tak na poważnie tego będzie dobrą decyzją. Zbudowa czołgów, znaczy się czołgów, pociągów jest dobra. I dlaczego przed chwilą to działało. Sami widzieliście. A teraz się zepsuło. <laughs> To już nie moja wina. Okej, myślę, że dalej idziemy w to. No i za chwilę powinniśmy dostać ostatni cel narodowy, tak. I to jest podobnie jak to akurat w Locza nie ma, ale tak jak właśnie jak grałem właśnie w Kaiserreichu, że dopiero jak się pojawia tutaj wybory, to wtedy dopiero no, można coś zrobić. Że dopiero wtedy się zmienia. Myślę, że to jest fajna mechanika, którą podali, ale też ma swoje minusy, które polega na tym, że trzeba czekać. I czeka się czasami długo. Ok. Więc tutaj mechaniczne obliczanie. Poróbmy. Ok, spółki Skarbu Państwa. Ok. I mamy tutaj pomoc, promocja, nie, promocja krajowych firm. A tutaj mamy ten Kraj Wolności. Ok, Kraj Wolności wybieram, bo to po prostu daje nam. I tutaj chyba się wszystko skończyło, więc myślę, że pójdę jeszcze w to. I powiem tak, to jest dosyć OP, bo tutaj można dostać tak, 27,5% szybkości fabryk wojskowych, plus jeszcze właśnie tamto, co robię, czyli plus 5%. Jeszcze decyzję tutaj do w ogóle budowy, więc to jest bardzo OP według mnie. Ale to jest coś takiego, że każdy kraj to może dosłownie zrobić. No oprócz tego 27,5%, ale tak ogólnie to każdy kraj może sobie użyć tego boosta. I gracz, po prostu gracz, który dobrze może zarządzać tym, to po prostu bardzo dobrze pomaga. O, i jeszcze tutaj minus 15% do doktryny. To się przydaje. Okay, i możemy produkować, więc myślę, że moją główną dywizją będzie National Guard i 5 dywizji tego powinno być ok na razie produkcja. I tak nie mam wystarczająco, jeżeli chodzi o zaopatrzenie tego, ale powinniśmy szybko sobie poradzić. Operacje i to. A nie, tego nie, bo to jak się to zrobi, to w ogóle się wtedy nie dostaje. Można na garnizony, ale myślę, że garnizony aż tak nie są aż tak złe. Operacje są, bo operacji się mało co korzysta. Okej, więc Ropa czy to? Myślę, że pójdę w to. Pójście jeszcze plus 5% będzie dobre, abym mógł jeszcze zrobić tutaj nowe linie produkcyjne, po czym pójść w stocznie fritopijskie. Nie, to nie jest. Tutaj są stocznie. Fritopijskie fabryki broni, a później fritopijskie stocznie. I to są akurat jedne z lepszych, szczerze powiem. Designerów, jak oni się nazywają po polsku? Projektantów. Okay. I w sumie ile mamy political power? Jest no okej o poziomie. Nie jest jakieś mega duże, ale też nie jest mega małe. Okej. Teraz pytanie jest... Mamy już 22 października. Szybko leci czas. Jest. Ja takie usłyszałem to i takie, czekaj, co to jest? To nie znam tego utworu z Hoja, to jest z moda. Na szczęście w tym modzie nie ma żadnych plików właśnie dźwiękowych, że tak powiem, żadnej muzyki, która by była od razu, że copyright, no ale wiadomo, jak to jest na YouTubie. Ostatnio mi zaczęli copyrightować muzykę z outra w taki sposób, że ona jest w pewien sposób to zrobione, czyli że po prostu mam, że sobie jeszcze wykorzystam fabrykę, a nie, mam za mało tego, że to nie jest tak, że ja mam minus taki, że do zarabiania czy czegoś takiego, tylko jak będę zarabiać, to dopiero wtedy będzie źle. <laughs> Więc jak zacznę zarabiać, to zapewne przestanę korzystać z tej melodii końcowej, ale ogólnie to ona jest bangerem i lubię po prostu z niej korzystać. Ok, więc może zobaczmy, jak to jest z dywizjami. Bym sobie zmienił ten National Guard. No. Ok, i zmienił sobie na, znaczy się Garrison Brigade, na National Guard i jako że mamy manpower na to, to po prostu zużyję to. To trochę nam zmniejszy, ale wolę sobie stworzyć lepsze dywizje niż później po prostu mieć takie, że a kurde, mam właśnie złe dywizje i przegrywam wojnę. Ogólnie to postaram się tutaj wykorzystać najszybszą ścieżkę, którą można przejść, która po prostu powoduje to, <laughs> że ma się bardzo, że tak powiem, OP wszystkie rzeczy. Ale oczywiście są inne ścieżki, które są wiele trudniejsze i wydaje mi się, że warto je przejrzeć, jeżeli ktoś chce. Ponieważ jest oczywiście ścieżka taka, że w ogóle wszystkich musimy atakować, co wydaje mi się, że trochę jest niemądre. Oraz jeszcze jest ścieżka taka, że no po prostu dostaje się boosty do, że tak powiem, No, manpowera i w ogóle, ale to jest tak zwana tajna ścieżka, więc żeby ją odkryć, to dosłownie nie trzeba aż tak dużo szukać. Okej. Wydaje mi się taka muzyka. Jest bardzo uspokajająca. Okej. Czy opłaca nam się trenować? Nie, bo nie mamy za bardzo ekwipunku na to. Jak tam wygląda produkcja? 49 karabinów, bym sobie jeszcze ją trochę podboostował. Dobra. Jeszcze 5 fabryk by się przydało na to. Okej. Czy mamy jakiś bonus? Znaczy się, bym sobie może poczekał na to, żeby zdobyć to. Dostępne decyzje. Mamy zmniejszenie przywileju. A, mamy to. Zapomniałem. Brakuje mi tutaj tego przycisku, że włącz wszystkie, ale czasami tak jest, że po pewnym czasie dopiero dają przyciski, które się przydają. Ok, już produkowaliśmy, więc może sobie podbiję tutaj, tu. Tak, żeby ten region był najbardziej zindustrializowany. Dobra, już nie mamy aż tak dużo fabryk, widzę, ale nadal dużo. Może sobie stworzę agencję. Dobra. Dobra. Mam coś takiego jak inwestycja w Bołtem, ale to jest siła polityczna i wszyscy to robią. Tak, to jest tylko jeden kraj może naraz robić, więc trudno czasami to zdobyć teraz obecnie, bo dużo osób po prostu to robi. A później jak będzie już, no już bardziej takie, że tak powiem, mniej chętni do robienia właśnie decyzji, to będzie inaczej. Dobra. Więc tak, jeżeli chodzi o to, kiedy będę mógł to robić, to dopiero w marcu, więc już niedługo. Więc pytanie jest, czy chcę to robić? Ile to zajmie? 35 dni, dobra. Więc to zrobię.